To była informacja przewodniczącego Wojciecha Hadży o pracy między sesjami. Przechodzimy do punktu 26, sprawy różne.
Ja mam, proszę Państwa, sprawę domu dziecka.
Bardzo proszę, pan radny Ireneusz Łojek, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja być może to w formie interpelacji pisemnej, ale dziś teraz chciałbym ten temat zgłosić, mianowicie w sprawie stanu technicznego Domu Dziecka Dąbrówka, a konkretnie zagrzybienia pewnych pomieszczeń, szczególnie pokoi, w których przebywają wychowankowie. I druga kwestia dotycząca datków finansowych na zakup odzieży i obuwia dla wychowanków Domu Dziecka Dąbrówka. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja chciałem zabrać głos. Pani Kolendo, mówię do Pani.
Przepraszam Państwa w związku z brakiem chętnych do dyskusji. Dziękuję wszystkim za udział w sesji Rady Miejskiej. Następna sesja planowana jest.
Pani Kolendo, mam nadzieję, że Panią zajmie się prokuratura, bo Pani kryje przestępstwa w tym mieście, Pani Kolendo. Sprawa dotyczy dzieci domu dziecka, Pani Kolendo, Pani sprawę zamyka. Dzieci do mnie piszą, że nie mają co jeść, dzieci nie mają butów, dzieci nie mają to. Jak nieprawda? Mam na SMS-y od dzieci, które piszą z domu dziecka. Byłem w środku, rozmawiałem tam. Tak dbacie o dzieci. Kryjecie te sprawy związane z przekształceniem gruntów pod Śledzika. Może w końcu się przyjdzie tutaj komisarz i zajmie prokuratura wam. Pani Kolendo, teraz się zajmę panią filharmonią i pani numerkami. To jest hołota, proszę państwa, to jest hołota. Pani prezydent, to jest hołota. Wy jesteście hołota. Jeżeli wy nie chcecie dyskutować o sprawach dzieci z mieszkańcami, które do mnie piszą, to wy jesteście niegodni w ogóle tutaj siedzieć. Mam nadzieję, że przyjdzie komisarz, zajmie się wami prokuratura. Że w końcu zajmie się wami prokuratura. Tą waszą platformusowską bandą. I możecie sobie iść do sądu, że ja tak mówię. I liczcie, ja wam to udowadniam. Nie, proszę panią, sprawy różne to są do dyskusji społecznej. I nie, proszę panią, pani kolega robi to samo, co robi pan Haczyk. To idzie, jesteście super kojarzeni. Niech pani wyjaśni, czy prawdą jest, Że pan Makowski trzeci w PPK jest zatrudniony. Obsadzaliście swoich platformusów do spółek i doicie to miasto. Banda platformusów dojących to miasto, jesteście oszuści i nic więcej. Klika. Ani powodzianom nie pomagacie, ani dzieciakom, tylko doicie to miasto. Teraz to zobaczycie, zorganizuję wam protest pod Urzędem Miasta i przyjdę tutaj z ludźmi. Zrobię wam protest pod Urzędem Miasta, bo jedyną rzecz, którą potraficie, to zaciągać kredyty i na kredycie żyć i zaciągać tylko kredyty, które będą spłacały jeszcze przyszłe pokolenia. Jesteście bandą nieudaczników, a na tym urzędzie to wie pani, co powinno się napisać? Spółdzielnia mleczarsko-jajczarska, bo jesteście super dojarzami.